Robimy próbę czochradła do wełny.
W roli głównej
W roli głównej czochradło i, i alpaka.
i alpaka.
No, no, normalnie to kosztuje osiemset, osiemset dziewięćset złotych.
Taka prosto z prania. Dobra, mniejsza z tym.
No nie będziemy mówić, ile materiału na to poszło, ale zobaczymy, czy to będzie działać. Chwila prawdy.
Ciężko.
Jak widać, ładnie to działa. Aż sam jestem zaskoczony, że z takiego zbitka robi takie puszyste. I przekładamy,
Początki są trudne.
żeby to złapało, tak?
Tak.
Czyli za dużo nie można pchać.
To i tak nie jest dużo.
Chyba. Co? Mówisz?
To i tak nie jest dużo. Przecina się w niektórych miejscach. Ale i tak, i tak jest już na gręple gotowe.
No już się. No, gotowe.
Bo to nie ma być po prostu idealne, tylko to ma być po prostu takie właśnie o,
Tylko ma rozbić, nie?
Aha.
delikatne na tak.
Takie coś.
Taki puszek. O. Bo tu jest zbite. Co widać, to są takie, o.
No i z takich kłaczków
Robi taki puszek i potem idzie na drumka to, nie?
tak. Potem trzeba to po prostu rozczesać gręplami porządnie.
Czyli jak? Prototyp, ok?
Myślę, że tak. Wykorzystany bardzo wyjściowy
Hmm. <laughs> Tak.
worek.
Teraz tylko kwestia tak... Bałem się, że będą się gwoździe przycinać, ale... Super. Czyli kwestia teraz dopasowania techniki do sprzętu, tak?
Tak.
Hmm. <laughs> Okej, dobra. I kłaczki są.
Rozkłaczone.
Wersja jeden zero.
Tak.
<laughs> Czochradła do, <laughs> do wełny.
<laughs>
Ha, kuchnia.
Działa elegancko. No.